Cześć! Zapraszam Was dzisiaj z operatorem na challenge.
Witam wszystkich.
Będzie poważna sprawa.
Tak, bardzo, bardzo poważnie.
Będzie bardzo kulinarnie i bardzo odkrywczo, jeśli chodzi o smaki. No, powiedz, o co chodzi w naszym challenge'u.
Eee, w naszym challenge'u chodzi o to, że mamy pięć produktów przygotowanych. Każdy z nas ma inne, przypuszczam przynajmniej, bo nikt nie zna e, nawzajem, jakie produkty przygotował.
No, może się okazać, że mamy to samo, nie?
Może się okazać. E, I e, testujemy je przy zamkniętych oczach i próbujemy je odgadnąć.
Tak, i za każdy zgadnięty jest jeden punkt. No i wygrywa ten, kto więcej zgadnie.
Dokładnie.
No i mamy, e, mamy wspaniałych asystentów, Agę i Wojtka.
Tak.
Będą nam pomagać i będziemy się zaraz wymienimy. Teraz ty uciekasz do drugiego pokoju, ja pokażę, co mam dla ciebie. Przyjdziesz, zawiążemy ci oczy i ten. I lecimy. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. Mhm.
No, to do zobaczenia wkrótce.
<laughs> Moje pięć rzeczy, które wybrałam dla operatora, to coś, czego nie jadł nigdy, tak mi Aga doniosła, czyli hummus. Znana mi, przynajmniej bardzo dobrze, cudowna pasta z ciecierzycy. Um, Uncle Ben's sos, chili con carne. W tym wypadku nie będę wymagać, żeby zgadł przecież, jaki to jest rodzaj, tylko w ogóle, że to jest powiedzmy jakiś tam sos robiony, w ogóle coś w tym stylu. Jeśli zgadnie, że to jest jakieś tam chociaż meksykańskie jedzenie ze słoika, to będzie jak najbardziej zaliczone. Kolejna rzecz to przyprawa, delikat. Oczywiście też tutaj nie chodzi o podanie konkretnej przyprawy, tylko że, znaczy tej nazwy, tylko że chociaż wiadomo, że to jest w jego lodówce. Tak myślę, że on ma tutaj fory, bo to na jego terenie. <laughs> Ale że w ogóle to jest ten typat, nie? Typ, typat, typ, czyli magii. Kolejna rzecz to jest ekstrakt z migdałów. Mocny, mocny smak i zapach. I ostatnia rzecz, najlepsza chyba, żółtko jajka. <laughs>
Aż się boję.
Mocno zawiąż. <laughs> Jest? Ma małe łyżeczki, mogę da dać więcej, jeśli potrzebujesz. Otwórz. I leci. Co to jest? No opisuj.
Hmm.
Znasz ten smak?
Nie za bardzo.
Ja, jakie to jest?
Matką.
No, nie jesteś w stanie nic powiedzieć.
Hmm. Nie, nie.
A zatkało go przy pierwszym.
Nie, no. Zatkało mnie. Straszne.
<laughs> Straszne.
To jest jakaś pasta, tylko...
Nie jestem w stanie... O, nie, nigdy tego nie próbowałem, także to, to jest dla mnie...
Jest, trafiłam.
Coś, coś nowego.
Trafiłam.
Nie wiem, poddaję się. Nie wiem, nie wiem, nie, nie ma.
<laughs> To hummus, pasta z ciecierzycy.
A, no to faktycznie. Coś, co jem codziennie. <laughs> A się boję następnego. Jeszcze, <laughs> jeszcze lepszy będzie wynalazek.
Dobra, otwórz. Okej. <laughs> Okay. Widać jak myśli, mimo że nie widać oczu, <laughs> widać to myślenie.
To jest jakieś kary. Się tak.
Nie ma, nie ma kary w składzie.
<laughs>
Nie mogę zaliczyć, to jest dużo rzeczy. Chcesz jeszcze?
O Boże.
Dam ci jeszcze, daj jeszcze, dam ci trochę jeszcze.
Daj, jeszcze, daj jeszcze troszkę. A jest, a jest papryka?
Eee, czekaj. Eee,
Pomidor?
Jest pomidor, zdecydowanie papryka też jest.
O widzisz, to chociaż ćwierć punkta.
O, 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 tak ci dam, z czymś takim, o. Z dodatkiem e, w środku.
To to jak groszek.
No. Fasolka.
Faso o, fasolka właśnie. Coś takiego, groszek, fasolka. Fasolka, biała fasolka albo, albo czerwona.
Czerwona.
Nie wiem, no poddaję się, nie wiem. Za trudne dla mnie.
To z twojego schowka, mój drogi.
No je... E...
Sos Uncle Ben's Mexican, chili con carne.
A, no. Jem codziennie, także wiesz.
Ale ja ci to zaliczam na pół punkta, bo, bo byłeś, byłeś blisko.
O, dziękuję. Oj, dziękuję.
To też to jest smaczne. Ja to, ja to jem, jem tego, tylko, tylko mam inny niż ty, niż twój w domu, ale te, ta tą rzecz.
Aha. Ale już mi się pomieszały smaki.
No, ale to te, ten jeszcze w miarę pasuje do, do tego poprzedniego.
O Boże.
<laughs> Dobra, otwórz. Malutko dałam, bo to mocny smak. Będziesz wiedział.
Maga.
Tak!
Ej, pierwszy punkt cały.
Tak. Pierwszy cały punkt, dobra. Czwarta rzecz. Jezu! Dobra, tego też troszkę tylko. Mmm, jak pięknie pachnie. Otwórz. <laughs>
Olejek migdałowy.
No!
Ej!
Ekstra. Ostatnia rzecz.
Ale mieszasz... <laughs> O Jezus.
Smaki.
Smaki. Mam otwierać czy nie?
Otwieraj.
No to w ogóle bez smaku jest. Ja tu nie czuję...
Dam ci jeszcze. Czekaj, spadło. Kapnęło trochę na spodnie, przepraszam.
Jakiś olej?
Nie wiem, o Boże. To jest w ogóle bez smaku.
Dobra, to e, od, zdejmij opaskę i zobacz, co to. <laughs> Jajco.
Żółtko!
<laughs> Zobacz na nią, zobacz. Ona tam umiera ze śmiechu. A płacze, popłakała się.
Ale nie. Dwa i pół punkta, nie jest źle. Na pięć.
Nieźle, dobra.
Także...
<laughs> Teraz ja wychodzę. Tak.
Ciekawe, ciekawe doświadczenie.
Przepraszam, tu cię poplamiłam.
Ojejku.
<laughs> Trochę jajca masz.
Zjem. <laughs> Dobre było.
<laughs> Dobre było.
No, teraz przechodzimy do moich produktów. Ja dla Ewy <laughs> przygotowałem parę specyfików, myślę, że bardzo ciekawych. Pierwszy z nich to są nasiona granatu. Drugie jest Sweet Thai Chili. Trzecie, u nas dość znane, nie wiem czy w Polsce znane, jest to Five Chinese Spice. Czwarte jest to sałatka Kolesław. I piąte białko z jajka. Tylko zrobimy y, lekkie utrudnienie, ubijemy na pianę. A jako bonus wiem, że Ewa lubi mini ziemniaczki. Dam jej ziemniaczka.
Proszę, jestem tu. Proszę mnie wiązać.
Proszę zawiązać dokładnie. Czy na pewno pani nic nie widzi?
<laughs> Nie widzi.
Na pewno?
Na pewno.
Dobrze. Proszę otworzyć buzię.
Mm. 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 To owoc. Co ty owoca mi tutaj rozkroiłeś? Ale jesteś miły, dziękuję.
Proszę bardzo. Ale co to jest?
Mm. Granat?
Tak jest! Jeden punkt.
Ale jest...
Proszę bardzo.
<laughs> To też jakiś sos taki. Patrz, ale się złożyło, też dałam ci ten. Też jakiś Uncle Ben's pewnie. Ale to jest taki, dla mnie taki chiński. Taki jakiś chiński sos. Chiński sos ze słoika.
Chiński.
Chiński? Czy nie chiński? Trochę curry jest.
No.
<laughs> Wszędzie curry w ogóle się doszukujemy.
E, nie ma curry.
Nie ma curry.
Przepraszam.
Ale to jest chiński sos. Czy, czy indyjski?
No tak.
Chiński sos.
Tak.
No właśnie. Jakiś Uncle Bensik czy coś takiego pewnie.
No to... No to dam ci pół punkta.
Pół też, tak, jak, tak samo jak to ze słoikiem.
Pół, pół, tak, pół punkta.
To jaki to jest, powiedz?
Sweet Thai Chili.
Thai chili.
Wiesz co, ja, ja ci proponuję to y, mm, wyci- wyciągnąć język i na język to sprawdzić, dobra? O.
<laughs> Ale jakie... To... Mm. Czy to jest takie z zupki chińskiej, taki proszek? Trochę smakuje jak taki proszek z zupki chińskiej.
Mm.
Bo jest w ogóle słone, lekko ostre i, i lekko kwaśne w ogóle.
Nie. Ale, ale blisko jesteś. I...
Bardzo dużo tam jest. Kurde, dziwne. Nie wiem, nie wiem co to jest. Taka jakaś... Nie znam tej przyprawy, nie znam tego miksu w ogóle.
Dobra, dobra, za, za, no, za pieprz dostaniesz zero przecinek dwadzieścia pięć punkta.
<laughs> I za sól.
Dobra.
Co to jest?
Jest to y, przyprawa Five Chinese Spice.
O ja. No, faktycznie, bo to jest zupełnie kilka całkiem innych rzeczy.
Jest tu gwiazdka anyżowa, jest tu gwiazdka anyżowa, jest tu y, czosnek, y, sól, cukier, y, y, czarny pieprz, fenyl.
Cukier, słodkie. No. No.
Y, no.
Fenyl? Co to jest fenyl? Dajesz mi fenyl do jedzenia? Teraz już normalnie do paszczy.
Teraz coś... Tak, do paszczy.
Dobra.
Proszę bardzo.
Mm.
Co to jest?
Jakaś taka sałatka.
Mhm. Blisko.
Um.
Tylko jaka?
No taka...
Ona ma konkretną nazwę.
Mm. Um, um, Jezus, jak to się nazywa? K, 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 ko, ko, k, Kolesław.
Tak jest!
Tak!
Bardzo dobrze. dwa siedemdziesiąt pięć. Dobra. Piąty.
Ostatnie. Dobra, połknęłam. Jak pianka z kawy. Nie? To nie była pianka z kawy?
Nie.
A z czego to była pianka? Mm. Boję się, nie chcę więcej.
No ale, ale, ale co? Zgadujesz czy się poddajesz?
A pianka z jajka?
No to nie z jajka, tylko z białka.
No z białka, no z białka, no wiadomo, przecież w jajku się ubija tylko białko.
No, no. No, no.
Jezus.
Białeczko.
No, no to zgadłam.
No, to białeczko.
No, ale to...
trzy siedemdziesiąt pięć. Ale wiesz co? Mam jeszcze coś dla ciebie, tak w, w... Proszę otwórz buź.
Coś gratis?
Gratis.
O, ziemniaczek! Ziemniaczek! To mój ulubiony ziemniaczek.
Na przegryzkę. Na przegryzkę.
Mój baby potato, zawsze dobre. Ale nie...
Żółteczko było pyszne.
Ale w ogóle niesamowite, że tyle rzeczy nam się powtórzyło, można powiedzieć, tylko w innej wersji, nie? Ale to smakowało naprawdę jak pianka z kawy. A to wygrałam!
Wygrałaś.
To musimy zaplanować jakąś zemstę, to znaczy ty musisz zaplanować jakąś zemstę.
Tak, będzie rewanż na pewno.
Musi być rewanż challenge'owy.
Będzie challenge'owy rewanż.
No, ale nie z jedzeniem, coś, coś jeszcze gorszego, wymyślimy coś gorszego.
Jeszcze gorszego.
Albo będzie same takie złe jedzenie, takie złe.
A... O właśnie, o właśnie, zrobimy challenge ze złym jedzeniem.
<laughs> No wtedy to będzie na pewno bardzo ciężko rozpoznać. Takie złe, którego się nie je, nie? Takie wiesz.
Nigdy.
Mm-mm.
To przynajmniej składniki będziemy próbować rozpoznać.
No, dokładnie.
No.
Ale nieźle, nieźle. Pomy- pomysłowi jesteśmy.
Tak, dokładnie. No.
Dziękuję bardzo za challenge.
Ja również.
Zapraszam do Dominika na kanał. Link na dole i my się żegnamy. <laughs> Cześć!
Pozdrawiamy. Cześć.